Cześć, witajcie w mojej nowej serii Let's Play z Minecraftem na wyspie. No, to będzie na zasadzie bezludnej wyspy, jesteśmy rozbitkami z Davidem. Z Davidem.
<laughs> No siemano, siemano.
<laughs> No dobra, no to więc zaczynamy. No przed nami pierwszy dzień na wyspie. Musimy uzbierać wszystko. No i co? No i to tyle będzie, nie? No. Na początku pokażemy wszystko, crafting. Co jeszcze? Może jakieś pomysły, David?
No głównie no jak przetrwać na wyspie. Jakieś wskazówki.
Wyspa, no taka będzie bardziej pod survival mocno podchodziła. Bo jest na środku oceanu prawie. Seed do wyspy wam podam w opisie. No to co? No to zaczynamy, nie? Drewno, Dawidek.
Tak, lecimy z koksem.
Drewno zbieraj.
No zbieram, zbieram. Ale budujemy się gdzieś tu, nie?
Na samej górze myślałem.
No to zobaczymy.
Przyjdziesz jutro do mnie, nie?
O której?
Nie wiem. O 4:00.
No jutro mam trening na 18.
<laughs> Nie, dobra, mniejsza. Sprawy Minecrafta dotyczące, no odcinków będzie mniej więcej 20-30. Będziemy starali się ludzi zapraszać na serwer, abyśmy z ludźmi grali. Im większa ekipa, tym lepiej.
Zabawnie oczywiście.
No właśnie. No. Serię single player. Będę starał się robić serię single player na modach. Na wersji 1.2.5, 1.1.1.2, coś takiego. 1.2.03, przepraszam. No. To są starsze wersje, będę chciał do nich powrócić jeszcze, żeby przypomnieć sobie stare lata Minecrafta. Aktualnie gram bez skina, nie mam konta premium. No i to tyle. No tak czy tak Mineshafter coś tam jest. Konta premium nie będę kupywać, bo raz na jakiś czas gram w Minecrafta, a teraz no to zwiększyłeś, postaram się zwiększyć aktywność na YouTube poprzez to właśnie.
Crafting robiłem?
Nie wiem, nie wiem. Słyszę krowę.
Ja też.
Ale zajęczała.
Dobra. Daj jej jedzenie. Masz tu crafting. Jedę po kilof.
Mhm.
Po kobla znaczy. Dwa osobne domki czy jeden ten sam?
Nie wiem, jak wolisz.
Chociaż dwa osobne można. Ty z jednej, ja z drugiej strony wyspy. Od następnego odcinka postaraj się frapsa mieć. Spoko?
Spoko.
Lepiej będzie. Bo nie widać, co ty robisz, nie? Tylko u ciebie jak będzie miejsce na dysku mało, to będzie źle.
Czemu?
Przecież mówiłem tobie, że miałem około 8 giga. Do ciebie się tu rozbudować.
No w sumie racja.
Tam masz liście, popatrz w górę. Tam, tam. Tam bym cię radził.
Wiesz co? Zajmij się jedzeniem, farmę jakąś wybuduj.
Czekaj.
Bo ja mam już trzy serduszka.
Co tak cienko?
Na minusie ten.
Boże.
Półka.
Trzy mięsa, znaczy, zabrane.
Na minusie.
No właśnie. Czekaj, gdzie są krowy? Bo ja słyszę, a nie wiem gdzie.
<laughs> Pewnie pod ziemią.
Kiedyś je znajdę.
<laughs> Okej, ja już mam miejsce do wybudowania się.
Ja dalej zbieram drzewo.
Chyba.
Ja mam prawie stak drewna.
Tutaj. Jakie fajne drzewo.
Te drzewa podobne są do tych, co są na wyspach muchomorowych. Takie grzybki. Dobra, mam już miejsce. Dobra, spoko, dzięki.
No coś mi tu muczy i nie mogę znaleźć.
Wiesz co, pierwszej nocy chyba nie przetrwamy zbyt łatwo.
No pierwsza będzie ciężka.
Wiesz co, ja się prowizorycznie buduję.
Po co ci teraz budulec?
Nie, bo noc już idzie.
No i?
No i nie przetrwamy jej. Muszę jeszcze chociaż dwa drewna zebrać. Dobra. Mam.
Dobra, ja się gdzieś tu niżej zbuduję. Bo mi się nie chce na górę iść.
I dobrze by było, na dole byś wykopał.
Poczekaj. No już się przejdę.
Ja ci radzę się już wybudować. Jak cię zombie palnie.
A właśnie, mówię na potwory, nie?
No.
Ojoj. Teraz mi to mówisz?
No.
Dziękuję, że o mnie pomyślałeś.
Spoko.
Jesteś bardzo miły.
No wiem właśnie, dlatego tobie mówię.
Węgiel by ci się przydał.
Tak, węgiel. Robimy węgiel.
No, co za chamstwo.
Brat mnie zagaduje, przepraszam. Boże. Piecyk. Na piecyk będzie nam potrzebne 8 cobblestone'a. Chociaż tak, nie mam co tłumaczyć, bo i tak większość graczy ogarnięta jest, nie wiem już po co tłumaczyć, rozumiem początki. Alfa, beta 1.0. A tak no nie ma co już tłumaczyć. Bardziej to już mechanizmy można by było tłumaczyć. No teraz nie mamy drewna. No mniej więcej pochodnie to się robi. Jedno węgla, jedno drewna. I jeden patyk.
Masz węgiel?
Nie mam właśnie. Idę, może znajdę. Aktualnie gramy na wersji 1.3.2.
1, 3, 1.
1.3.2 ja mam. Nie, jednak 1.3.1. Ale jest kompatybilne z 1.3.2. Znalazłem jaskinię. A boję się schodzić. Mam węgiel.
Nic nie słyszę. Jakby w ogóle potworów nie było.
A są włączone, nie?
Nie wiem, wydaje mi się, że tak.
A przy restarcie serwa się nie ten?
Nie powinno. Dobra, bo się zgubiłem. Nienawidzę jaskiń. A to tu było.
Ja pierdzie.
No, tak więc pochodnie robimy tak. Jeden węgiel. Jeden patyk. I mamy 4. Oczywiście pochodnie startują się do 64. Teraz co by się przydało?
No, pokaż, że można więcej na.
Jedzenie. Oczywiście, no można więcej. Na przykład 19. No ale to niepotrzebne jest. Optifine. Pokażę jak ustawić Optifine'a do dobrej jakości gry i grafiki. Co jeszcze? Będę starać się pokazywać inne gry. Na przykład mam już jeden odcinek z twierdzy, dość stary, bo miałem kłopoty techniczne ze sprzętem. No i co? No i to tyle. Jak tam pogoda?
Spytaj się Dawida, czy się wybudował.
Wybudowałeś się już?
Właśnie szukam miejsca ogólnie.
Potworów nie ma, nie?
No właśnie nie ma.
No to czekaj, zobaczę, co się dzieje. Chwilowa przerwa. I'm so sorry. No tak nie powinno być, że potwory wyłącza się, no. O co chodzi?
Ty, ja nie wiem czemu, ale jak rozwalam coś, to to się zaraz spawnuje.
Lagi masz.
Czekaj.
Potwory są włączone. Na 2 jest, tak.
Aha, chyba wiem, o co chodzi. Butkit.
Zamknij okno.
Monsters. 10. Dobra, będzie. Chyba że to jest tak jak na kwadratowej masakrze SKKF-a. Chwilowy restart. Przepraszam. Dobra, jest. Mopki powinny być już. Patrz, widziałem już.
Masz no moba jakiego?
Już pająka widziałem. A bynajmniej mi się to zdaje.
Ile na ile budujesz chatę?
Zakryj okno, bo pająk ci wskoczy przez jedną kratkę.
Ale... Ta?
Hmm?
No, już nie. Przez dwie tym bardziej.
Na razie żadnego mopka ani nie widzę, ani nie słyszę. Ale wiem, że zaraz umrę. Z głodu.
Posadź se, no to właśnie.
Mi się wydaje, że tutaj nie ma potworów. Ponieważ jesteśmy zbyt blisko ich, aby się zrespawnowały. Zrespiły. Czemu w ogóle taki kilo wziąłem?
Bo nie inny.
No to pierwsza noc za nami. Tak myślę, aby jeszcze jedną noc zrobić. Niech będzie. Spróbujemy rozbudować swój dom. No i co? No i to będzie na tyle z tego odcinka wtedy. Następny odcinek pojawi się za 2 dni.
Kurde, biją mnie już.
Potwory?
Nie, życie, głód.
Ech.
Gdzie ta krowa jest? Widziałem przed chwilą krowę.
Głód cię do końca nie zabije.
Właśnie, ale gdzie Cysiek? Hm?
Kto?
Cysiek, krowa.
No nie wiem.
<laughs> No i ciekawe, czy mnie zabije do końca. Ty, zombie! Zginął na szczęście. No nie, ja się schizuję teraz.
Nie bój się, Patryk.
Ja mam pół serduszka jednego. Jest kurczak. Chodź tu. Giń. No giń.
Nie jara się.
Jak nie jara się.
A ja.
To tak. No to teraz będziemy zbierać drewno. Na wybudowanie domku. Co byś chciał, Dawidek, w następnym odcinku? Takiego.
Na pewno dalszą część tego, co robimy.
To znaczy?
Portal.
Może portal byśmy zbudowali.
Do Netheru?
Mhm.
Ale to trzeba szukać lawy, obsydianu i tak dalej.
Chyba diamentów pierw. No to nie jest problem.
Po co ci diament?
Diament, aby wykopać obsydian.
Co diabeł?
No też racja.
Co ci diabeł?
Aby obsydian wykopać.
A.
Nie no, mój brat jest piękny. No nie. Zabiłem się. Na jakim poziomie jesteśmy? Co? Kurde, gdzie to było?
No nie pamiętam.
Okrążaj wyspę.
Wiesz, jaka ona jest duża?
No to gdzieś.
O Boże. O, słyszę krowy. Owca. Ty, one są zbudowane. Chodź tu. No.
Idź spróbuj znaleźć te twoje itemy.
Dobra, jak tu widzę, jest crafting.
Ja tam już fundamenty sobie postawiłem.
No nie.
A przecież Dawid był blisko ciebie.
Ja od nowa buduję. Biorę.
Nie, jest tu gdzieś. Jaskinia. To samo.
To nie ta sama. Od nowa trzeba. Tym razem drewno biorę. Duży nakład. No. Jak się zacznie zbliżać noc, będziemy kończyć odcinek.
Ty, ja wiesz o
Bo się trochę późno robi.
Patryk, jak ma ten szkielet usiadający pająka? Jak?
Jeździec.
Ja
Jeździec.
nie mówię inaczej.
Nie wiem.
To wiesz, że on ci może szybę rozbić? Szybę ci rozbić.
Ani razu w ogóle jeźdźca nie widziałem.
Nie? Ja dużo raz mi nawet atakował. Jak go zabijesz, to pająk znika, szkielet dalej ci wychodzi i cię atakuje. I chyba pająk lepszy. Po prostu siedzi i strzela, a pająk atakuje.
Dobre rady Piotrek dał.
Co dał ci?
O szkielecie. Jak będziesz widzieć szkieleta Boże, ujeżdżającego pająka, szkieleta, no nie? Pająk szkieleta.
No.
To jak go zabijesz, to szkielet wyleci. Nie wiem, nie widziałem szkieleta nigdy. Nie, na pająku.
I szybę może rozbić. Normalnie podejmij
O kurde.
He?
O inaczej, on jest o tyle mocniejszy, że można powiedzieć, że ma łuk Mortiera.
Zrobiłem dom bez dachu. Skapnąłem się, bo zaczął deszcz padać.
Deszcz pada?
No.
U mnie jest czysta pogoda.
U mnie kropi... U mnie pada, ale w jednym miejscu. Na jednej kratce.
Aha. Czekaj, idę to uwiecznić.
No już dupa, już nie.
Mhm. <laughs> Nie.
Ty, ale masz węgla?
Zabiłem się.
Aha, tak.
Gdzieś leżą moje itemki. Miałem diaks.
Miałeś diaksa?
Mhm.
Skąd?
Idź poszukaj. A jak znajdziesz, bierz diamenty, a reszta do mnie.
Pff. I co jeszcze?
Miałem 6 diamentów około. Nie, żartuję, wkręcam cię. <laughs> Ale smętnie się czuję.
Gdzie?
No. Cicho muszę mówić. Bo mama śpi.
Peszek.
A co z tego, że tak zasmucił prawie cały dzień i jutro ci zabierze lampkę.
Czemu w ogóle nie zrobię tego? Siekiery.
Ja mam siekierę.
Znalazłeś pewnie moje itemki.
Nie, zrobiłem sobie.
Ty gnido.
Cicho, parszywcu.
Parszywy szczurze lądowy.
Cicho, mopsie.
Mopsie. Nie jestem z mopsu.
Ale jesteś mopsem.
Nie jestem mopsem.
Dobra, jesteś psem.
Ty jesteś popsem.
Wow, ale masz pocisk.
Policyjny pies, pops, w skrócie. <laughs> Dobra, to wiesz co? Jesteś plebsem.
Wow, ale mi pojechał.
O, odezwał się pazi. <laughs> Człowieku, nie mam bani dzisiaj.
Ty no, przez to, że mi się klocki spawnują, nie mogę, chłopie, dojść do węgla.
<laughs>
No ale czemu mi się, chłopie, spawnują, ty no żal.
Lagi masz.
Lagi to cię wołają.
Napisz kropka. Kropkę napisz po prostu. Dół doszło?
Nie, chwila, moment.
Od razu?
No.
To nie wiem, może coś się szaleje z pingiem.
No co za głupie to jakieś to.
Czy za głupie?
No, głupie to jakieś.
Ja mam lagi. Kurde. Ale mnie ścięło, teraz porządnie. Reloadnę się.
Mhm.
Od razu inaczej, nie? Dobra, to co buduję? Ile na ile się budujesz?
Ja już zbudowałem sobie chatkę i nie liczyłem.
Ja robię 12 na 10.
Mhm.
7, 8, 9, 10.
Nie.